Ech, u sąsiada trawa zawsze bardziej zielona. Ten słynny syndrom Ferrari u sąsiada czy u znajomego. Jak to jest, że on ma, a ja nie mam? A już powiem Ci, co możesz zrobić, żeby też mieć. W tym właśnie filmie. Nazywam się Maciek Ziegler i ten film właśnie temu chcę poświęcić. Jestem z SukcesStudio, zajmuję się tym, aby moi klienci odnosili sukces. Więc mam nadzieję, że ten film pomoże takiż sukces odnieść też Tobie. Zapraszam do oglądania części merytorycznej tego filmu. Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe czy sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram oraz LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem, działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów.
Znasz to uczucie? Twoja oferta niby jest lepsza. Lepsze rzeczy proponujesz, a klienci i tak idą do konkurencji. Dlaczego tak się dzieje? Dziś chcę pokazać Ci, jakie elementy możesz poprawić na swojej stronie, jeżeli jest na WordPressie, a pewnie jest, bo większość stron jest na WordPressie, nieprzypadkowo, jest to bardzo dobry system i jest bardzo tanim systemem. Łatwo też przejąć jednemu informatykowi po drugim to, co masz, żeby coś z tym więcej zrobić. Oczywiście, jeżeli masz stronę sprzed kilku lat, to warto tam pozaglądać i co nieco przejrzeć, czy nie da się coś mniej poprawić. Ale dzisiaj przede wszystkim chcę pokazać Ci te najważniejsze rzeczy, które mogą spowodować, że to Ty będziesz tym sąsiadem z Ferrari, albo Ty będziesz tym sąsiadem, u którego trawa jest bardziej zielona. Samo WordPress nie wystarczy. To, że masz stronę, to dopiero początek Twojej drogi w świecie cyfrowym. To, że firma ją zrobiła, wzięła koszmarne pieniądze za to, to niestety początek. Pytanie, czy w ogóle wiedzieli, co to S E O i czy w ogóle znali w te klocki zabawę, czy potrafili coś z tym zrobić. Jeżeli masz co do tego wątpliwości, możesz skorzystać z bezpłatnej konsultacji u mnie. Przejrzę, powiem Ci, co widzę i na co warto zwrócić uwagę. Możesz też to zrobić samemu i to właśnie chcę Ci pokazać teraz. Wejdź sobie na swoją stronę od wewnątrz i zobacz, czy wśród wtyczek masz taką wtyczkę jak Yoast S E O. Czy ta wtyczka u Ciebie się znajduje, ponieważ ona jest bardzo ważna i istotna do tego, jak później jest postrzegana Twoja strona. To w niej ustawiasz te najważniejsze parametry, które pokazują Twoją stronę na zewnątrz. No to sam WordPress tego nie robi? No wyobraź sobie, że nie. On jest podstawowym systemem. To jest tak jak masz Windowsa, prawda? Ale jak chcesz pisać ładne teksty, no to nie wykorzystujesz WordPada do tego, który jest załączony w systemie Windows, tylko instalujesz sobie jakiegoś Worda, czy tam LibreOffice, czy OpenOffice. No i masz edytor tekstu wtedy taki bardziej zaawansowany. No to w WordPressie jest tak samo. No, masz podstawę, pytanie, czy masz tego typu elementy. Na początek Yoast S E O, czy jest w ogóle zainstalowany i zajrzyj, co tam jest poustawiane, co tam w ogóle znajduje się. Warto na to zwrócić uwagę.
Wartość kontentu. Pytanie, czy często zamieszczasz nowe treści? To bardzo istotne, aby treści cały czas powstawały. I sorry, nie mogą być to treści żywcem przeklejone z tego, co ChatGPT ci wypluł. One muszą być jednak trochę poukładane. A po drugie, nawet to, co ci wypluwa ChatGPT, powinno się odnosić do twojej propozycji wartości, do problemów twoich klientów, czy potrafisz je rozwiązać. Bo klient, kupując u ciebie produkt, ma jakiś ból, ma jakiś problem i albo ty go rozwiązujesz, wtedy kupi u ciebie, albo zamówi u ciebie usługę, albo tego nie będzie. Jeżeli tego nie pokazujesz na swojej stronie, robisz wpis blogowy, ale w sumie to nie jest, bo jest, no to trochę słabo. Nawet w czacie G P T możesz zadać pytanie, że mój klient ma problem z X i dodatkowo jeszcze Y. Napisz mi artykuł, w którym będzie rozwiązanie tych problemów. Popatrz, jak zmienia to postać rzeczy, to zupełnie inny artykuł nagle się z tego zrobi. Więc warto na to zwrócić uwagę. To, jaki artykuł zamieszczasz na stronie, co w nim będzie. On nie może być krótki, nie może być ze dwa nagłówki raptem i tyle. No takie artykuły to są żadne artykuły. One mu-, musi być troszkę więcej. Powiedzmy, no te minimum to jest po prostu pięć nagłówków. Dodatkowo warto by była tam część taka odpowiadająca na pytania, czyli zadaj konkretne pytania, które zadają klienci i odpowiedz na nie w tym artykule. Popatrz, w tym momencie taka treść zaczyna wspomagać Twoją sprzedaż, bo klient wchodząc to i zapoznając się z tym artykułem, przychodzi do Ciebie już bardziej wyedukowany. Zaczyna się teraz robić w ten sposób, że coraz częściej tak będzie. Jeżeli wyedukujesz klientów po swojemu, będziesz odnosić świetne efekty. Przykład z życia? Bardzo Cię proszę. Mam klientkę, która zajmuje się sprzedażą szczeniaków. Ma hodowlę psów i ma pieseczki. Wszystko pięknie, tylko że taką usługę w Polsce ma bardzo dużo firm. Jaki był mój pomysł na rozwiązanie tego? Bardzo prosty. Przygotowałem checklistę, co powinien zapytać klient hodowcę. Hodowczyni ta, którą tutaj stroną się opiekowałem, miała konkretne rzeczy przygotowane, takie jak przegląd miotu, jakieś dokumenty weterynaryjne, tego typu rzeczy. Jak przyszło co do czego, to się okazało, że większość hodowców tego nie przygotowuje. A jest to istotne z punktu widzenia kogoś, kto wydaje dobrych parę tysięcy złotych za psa. Więc W momencie, kiedy przygotowałem jej taką checklistę i zamieściliśmy ją na stronie, efekt był taki, że ludzie pobierali tą checklistę z jej strony, następnie wchodzili na O L X-a i tam obdzwaniali sobie poszczególnych ludzi, pytając o te rzeczy, które są na liście. Jakaż była ciekawostka taka, że klientka, która też tam zamieszczała swoje ogłoszenia, jako jedyna bardzo często potrafiła odpowiedzieć na wszystkie pytania klienta, który dzwonił, korzystając z checklisty, którą ona miała na stronie. No i kończyło się tym, że po prostu klienci u niej i tak, i tak kupowali. Proste? Można i takie rzeczy wdrożyć. Potrafię takie rzeczy wymyślić, dlatego warto czasami ze mną porozmawiać. Wspominałem o bezpłatnej konsultacji. Można ze mną te piętnaście minut porozmawiać na temat swojego biznesu. Może Ci coś akurat podpowiem. Nie kosztuje Cię to tylko poświęcony czas. Okej, do rzeczy. Przejdźmy do kolejnego punktu. Teraz punkt trzeci. Punkt trzeci to... Trzeci. Trzeci. To y, najważniejsze rzeczy związane z takim technicznym S E O. Oj, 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 już wszyscy uciekają od ekranu. Powolutku, spokojnie. Chodzi o to, że wejdź na swoją stronę na telefonie. Czy ci się wszystko dobrze wyświetla, czy coś tam nie ucieka, nie gubi się, czy literki są odpowiednio duże, czy wyraźnie możesz przeczytać, przejść na poszczególne strony, czy musisz kombinować, jak tu przejść na inną stronę. Czy to wszystko masz dostępne, co najważniejsze, pod ręką. Jeżeli tak, no to temat mobile first, czyli najpierw mobilność, czyli najpierw telefony, masz z głowy, to już jest za tobą. Dwa pozostałe rzeczy to po pierwsze rzeczy związane z prędkością działania strony. No i tutaj przede wszystkim dobry hosting. Notabene, jeżeli chcesz dobry hosting, polecam w firmie L H. Jak wpiszesz hasło SukcesStudio pisane razem, dostaniesz dodatkowy rabat dwadzieścia procent na hosting. To jest sporo. Jak masz stronę na innym serwerze, a chcesz przenieść na ten szybszy, firma L H zrobi to bezpłatnie w ramach opłaconego po prostu rocznego abonamentu, więc skorzystaj z tej usługi. Jeżeli chcesz pomocy, też zapraszam, pomogę. Co dalej? Jeżeli chcesz w tym momencie załatwić temat yy, trzeci, czyli Zaraz to mieliśmy tak. Mobile First było, prędkość serwera, aha, już wiem. Optymalizacja obrazków. Tutaj polecam zdjęcia, które posiadasz, wrzucać najpierw do Canvy, tam je ustawić sobie. Ja osobiście najchętniej korzystam z tak zwanej miniatury YouTube. Jest to idealnie taka wielkość, jak wystarcza na strony internetowe. I w ten sposób przycięte, czy tam rozciągnięte zdjęcia, można dodać jeszcze napisy, jakieś inne rzeczy. No bezpłatny program, no naprawdę warto skorzystać. Potem eksportujesz sobie to z Canvy w tej wielkości, jakiej tam jest. Od razu na tym etapie pamiętaj, że warto dodać podpisy do zdjęć, bo ważne jest, żeby pliki nie nazywały się zero siedemdziesiąt dwadzieścia osiem, tylko na przykład jeżeli masz piekarnię, tak wygląda nasz chleb poznański. Buł-, bułka jest poznańska, przepraszam. No to chleb tam, nie wiem, zezuliński na przykład. Czy chleb wiejski u nas. Chleb wiejski, piekarnia tam iksiński kropka p l, tak? I super. I tak, takie sobie zamieść podpisy do tych zdjęć i te dopiero zdjęcia podmień na swojej stronie. Nagle się okaże, że ona zaczyna szybciej chodzić. Zostaje jeszcze ostatnia opcja, wtyczki cache'ujące, też są takie, ale najpierw zoptymalizowałbym zdjęcia i przeniósł stronę na szybszy hosting, a dopiero potem zastanawiał się nad wtyczkami cache'ującymi. Można jeszcze czyścić bazę, ale to bym proponował już zlecić. Sam to też zlecam znajomej firmie na swoich e, stronach, przez które obsługujemy e, dla naszych klientów, więc po prostu polecam to zrobić. No cóż, to najważniejsze rzeczy mamy. Przechodzimy dalej. Punkt czwarty to lokalne S E O i rzeczy związane z lokalnym S E O, czyli jeżeli masz firmę lokalną, to przede wszystkim integracja z Google My Business, czyli Google Moja Firma, obecnie po polsku. I w jaki sposób to zrobić? Wtyczka G M B, czyli właśnie Google My Business, pozwala Ci na to, że jeżeli zamieszczasz treść na stronie, to za pomocą tej wtyczki możesz wrzucić te treści no od razu bezpośrednio na profil Google. Dzieje się to praktycznie automatycznie. To raz. Druga sprawa, możesz yy, wykorzystać opinię z Google na swojej stronie. Tutaj wtyczka nazywa się Trust Index i ta wtyczka pozwala na to, że opinie klientów z Google pojawiają się na Twojej stronie, są dowodem społecznym, więc dzięki temu Twoja strona no, nabiera charakteru, a zarazem jest informacją dla klientów, że warto u Ciebie skorzystać z usług, no bo już inni skorzystali, prawda? Więc skorzystaj i Ty. To to mamy.
No i praktycznie, a jeszcze odpowiedzi na pytania klientów, tego typu rzeczy warto tutaj zamieścić na stronie i wykorzystać też dodatkowo. Zapomniałbym jeszcze o jednym. Słowa kluczowe z Twojej okolicy. Jeżeli sprzedajesz bułki puławskie w Poznaniu, no to wpisuj bułki Poznań, piekarnia Poznań, pieczywo w Poznaniu, bułki w Poznaniu. Najlepsze bułki w Poznaniu. I tak dalej, i tak dalej. Dodawaj tą nazwę miejscowości lub okolicznych miejscowości, jeżeli to Ci jest potrzebne, do tego, żeby w odpowiedni sposób sobie wypozycjonować stronę i to, aby w wynikach wyszukiwania lokalnego Twoja strona pojawiała się jako pierwsza, czy Twój profil w wypadku Google pokazywał się jako pierwszy. Warto dodawać te frazy kluczowe. Jeżeli masz z tym problem, jak je odnaleźć, jak odnaleźć sensowne frazy, skorzystaj z darmowego narzędzia, jakim jest planer słów kluczowych w Google Ads. Wchodzisz w Google Ads do ustawienia reklamy i tam masz dostęp do planera słów kluczowych. Wykorzystaj to. Albo możesz to po prostu zlecić, parę złotych zapłacić za to i poprosić firmę taką jak moja i po prostu przygotowujemy dla klienta taki pakiet fraz kluczowych, które są związane z biznesem klienta i biznesem lokalnym. Więc świetna <laughs> metoda do tego, żeby skorzystać, a później po prostu brać profity. Wszystko jasne? Na koniec, technologia wcale nie jest jakąś wielką tajemnicą. Wcale nie trzeba wymyślać nie wiadomo jakich sztuczek, dróg na skróty. WordPress wyrównuje szanse wszystkich. Pytanie, czy ty wykorzystujesz te możliwości, jakie masz, czy nie. Jeżeli je wykorzystasz, zrobisz te podstawy, które wymieniłem, no to trawa będzie zieleńsza u ciebie. U ciebie będzie wszystko pięknie kwitło. U ciebie będzie przychód, u sąsiada może trochę mniejszy. Chociaż nie męczmy tak sąsiada, niech ma, niech też zarabia. Też niech ma fajnie. On ma Ferrari, ale ty kupisz Lamborghini albo może jakiś inny pojazd, nie wiem. Co sobie tam życzysz. Tego ci właśnie życzę, żeby twoje media odnosiły skuteczny sukces, żeby przynosiły ci konkretny zysk, żeby przynosiły ci to, czego oczekujesz. Jeżeli masz z tym problem, chętnie cię w tym wspomogę. Zapraszam do bezpłatnej konsultacji. Możesz z tego skorzystać. piętnaście minut bezpłatnie jest do twojej dyspozycji. Wykorzystaj to. Jeżeli nie, twoja sprawa. Zdecyduj, jak sobie chcesz.
Na dzień dzisiejszy to wszystko. Napisz w komentarzach, jak to tam u Ciebie jest. Nie będę Ci w nowej formule filmu, które przyjąłem, opowiadał o tym, że mam dużo filmów na kanale YouTube, bo pewnie o tym wiesz. Są podzielone na odpowiednie playlisty, też pewnie o tym wiesz. Warto sobie je tam pooglądać. Zrobisz, nie zrobisz, twoja sprawa. Tak samo możesz sobie wejść na moją stronę sukcesstudio kropka p l, tam jest sporo artykułów, też pewnie o tym wiesz, że są podzielone na kategorie, też wiesz, jeżeli oglądasz moje filmy, tłukłem to wiele lat. Teraz tego nie będę robił. Szkoda twojego czasu na to. Więc pozwól, że teraz zaproponuję Ci jeszcze dwa materiały, które w mojej ocenie warto by było, żebyś zobaczyła, żebyś zobaczył. Być może, że któryś z nich, no, sztuczna inteligencja je losuje, ja ich nie ustawiałem. Bardzo rzadko się zdarza, że konkretny materiał ustawiam. Raczej zdaje się na los. Więc los tak chciał, że właśnie widzisz te dwa. Więc yy, przypadek? Nie sądzę. Wydaje mi się, że właśnie masz je obejrzeć, więc wybierz któryś z nich i klikaj i oglądaj dalej. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, niech moc będzie z Tobą, moc WordPressa będzie z Tobą i niech wszystko układa Ci się tak, jak chcesz. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.